I tak, stoimy, co?
Stoimy, bo tir nam przeszkodził. Drodzy widzowie, ale tutaj Ohara chciał wam pokazać coś innego.
Zobaczcie, całe pole w panelach woltaikowych, zobaczcie.
No, ktoś ma od chuja hajsu, nie?
No, stąd tego tak nie widać, ale tu jest naprawdę jest potężny teren tego wysadzony. No ma ktoś, ma ktoś hajs, ma ktoś.
I zaraz się przejedziemy, nagrywaj. Już będzie można jechać.
A tu kiedyś robiliśmy, nie? Teraz to jest Wouters.
Tutaj robiliśmy, no. Pokaż im te panele, ile tego jest.
Zobaczcie.
Całe pole wyjebane, nie?
Całe, no. Dość gruba inwestycja tu poszła, a z tego co wiem, tu przy tym robili Polacy.
Patrz, i dalej się ciągną, widzowie.
Jest, jest tego. Jest sporo.
Polska firma to kładła?
Tak, no. Zobaczcie. I następne.
Ja podejrzewam, że takiego szklarniowca jest.
Ta, tu same szklarnie są, to tylko szklarniowców. Tak naprawdę.
A tu Muleman był, nie?
Tu jest Karlsruhe po prawej stronie.
Ale Muleman też był, nie? Tutaj w lewo gdzieś.
Muleman tam dalej, tak, no.
Dalej.
Tam dalej był. A teraz jedziemy w stronę Truskawki dokładnie. Tu też były domki z biur polskie, nie?
Zaraz będą, nie?
No. Tu też mamy szklarnię.
Zaraz im pokażemy. Tutaj są ogórki, tutaj kiedyś Paulina pracowała moja.
O, ogóreczki nawet stoi auto na polskich blachach.
Niko.
Van de Belt. Widzicie, tak sobie tu mieszkają.
Listonosz.
Listonora przyjechała. Tu jest Niko.
Tak, tutaj są ogórki.
Komkomery. Komkomer to ogórek. O, ktoś tam machał jeden drugiemu na szklarni. Też mają łyso pustą już. Zobaczmy. Jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Cały czas mamy na plusie sześć, ale pada, taka mrzawka jest. Jest, moi drodzy, do dupy. Co, śmigamy dalej, nie? Powaga. <laughs> Dobra, lecimy. No i znajdujemy się w Zwole, przed Hornbachem. Idziemy na drobne zakupy. A tam jest to i centrum. Zobaczcie, jakie zajebiste grille tu mają. Zaraz wam pokażę. pięćset trzydzieści dziewięć euro. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. dwieście trzydzieści dziewięć. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. A tu już są takie giganty. trzysta siedemdziesiąt dziewięć euro ten.
Ten mega fajnie wygląda. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Ha, to by było barbecue z widzami. Ja pierdzielę. A to już takie mniejsze za trzysta dwadzieścia dziewięć. Dobra, mamy święta, lecę dalej, nie będę wam grille pokazywał. Zobaczcie tego dzika. tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecena na siedemset pięćdziesiąt. Mega. Tu zobaczcie ceny takich sobie zestawów łazienkowych. Tu macie siedemdziesiąt euro, siedemdziesiąt dziewięć za całą półkę, osiemdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć. Ale ładne. Tu macie już za dwieście pięćdziesiąt dziewięć. A tu jestem ja! Zobaczcie lustro. O jakie jebitne. dwieście czterdzieści dziewięć jurków. Zobaczcie, tu są fajne akwaria. sto pięćdziesiąt dziewięć. Takie coś już bym sobie zapodał. Patrzcie tego kolosa. siedemset siedem. Plus szafka sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale mega duży. siedemdziesiąt dziewięć. Te małe mnie nie interesują. Pokażę wam jeszcze. Jeszcze tu wam pokażę. osiemdziesiąt osiem euro. Ten też jest fajny. sto trzydzieści dziewięć. Już konkretny taki. sto dwadzieścia sześć litrów. No, no, chyba na takie coś się zapoluje, bo fajny jest. O. Drugi sto siedemdziesiąt dziewięć, chociaż ten też jest fajny. sto siedemdziesiąt dwa. I półka osiemdziesiąt dziewięć. dwieście sześć. No nic, będę się musiał zastanowić, ale to chyba nie dzisiaj. Zresztą zobaczymy.
No i tak, znajdujemy się już w domu. To były drobne zakupy. Taka gwiazdka świecą-, świecąca, ona chyba była pod dziewięć euro. Czyli jak za darmo można powiedzieć. Ja potrzebowałem parę kołeczków, przedłużacz i tu parę wkrętów potrzebowałem na wagę. Bo jak wiecie, ja zawsze coś kombinuję i robię. No i do tego jeszcze farbę czarną, metaliczną też potrzebuję, bo coś będę malował. Zresztą cały czas maluję. I karteczki świąteczne. Dobra, nic, zaraz zabieram się za jakąś robotę, bo oczywiście mam jej w bród. A potem pokombinuję. Tak jak już wspominałem, ja zawsze coś w domu robię, a dzisiaj zająłem się oknami. Zobaczcie, jedno już mam obklejone. Wszystko dookoła obklejone. One są takie kremowe, nie podoba nam się to i właśnie zmieniamy to na takie białe. Zobaczcie, tu już trochę w rogu mazłem. Poza tym warto odświeżyć. Ja się zaraz tym zajmę. A tu już właśnie mam pomalowane. Teraz jest tak szaro na dworze, ponuro, więc tutaj nie będzie widać takiej różnicy. Ale uwierzcie mi, że to naprawdę to nie był krem, tylko taki aż żółty, można powiedzieć. Dobra, to ja się za to biorę. Trochę mi to zejdzie, na dwa razy pewnie. A potem zobaczę, co jeszcze będę robił. No i tak, mordeczki, okno już zrobione, już jest pomalowane na dwa razy. A tymczasem przyjechało jedzonko. Dzisiaj ze Sparitz Express, sałatunia, bagietka z masełkiem z przyprawkami, sosik miodowy, ziemniaczek, do tego też z masełkiem, takim z przyprawkami, zajebiście komponuje. Chicken cheeseburger i mój cheeseburger. Ja do tego jeszcze sobie dorzucę jalapeno. Kiedyś stamtąd zamawiałem, dodatkowo właśnie, żeby dorzucili jalapeno, ale nawalili tak dużo, że naprawdę ciężko było to zjeść. No nic, ja zabieram się za jedzenie, potem jakaś lekka siesta, a potem zobaczymy. No i tak, zobaczcie, która jest godzina. Prawie druga w nocy. Po takim jedzeniu człowiek tylko oczy przymknie, położy się przed telewizorem i już go nie ma. No, otwarły mi się oczy, zbieram się do spania. Dzisiaj ten dzień szybko zleciał, bo zakupy, nie zakupy. No i tak to zleciało. A zobaczcie sobie jeszcze to <laughs> zdjęcie, teraz patrzę, tego lodowiska, co nakręcałem. No nic, ja się na dzisiaj będę z wami żegnał, bo już dzisiaj nie będę kręcił. Ale trzymajcie się. Do zobaczenia. Yo!